Dotarliśmy do celu naszej podróży, do Krasnobrodu, położonego w sercu Roztocza. To niewielkie miasteczko ma w sobie niezwykły spokój i urok, a jednocześnie kryje mnóstwo ciekawych miejsc. Z wieży widokowej można podziwiać krajobraz miasteczka i otaczających je wzgórz. Latem przyciąga klimatyczny zalew, gdzie można poplażować, odpocząć i złapać trochę słońca. Tutaj naprawdę można poczuć, że Roztocze to kraina, w której czas płynie wolniej, a chwile nabierają wyjątkowego smaku. Warto też udać się do kaplicy Świętego Rocha, która od lat jest miejscem pielgrzymek i nadaje Krasnobrodowi wyjątkowego charakteru. Naszą bazą w Krasnobrodzie był czteroosobowy domek u sympatycznego pana Rafała. To miejsce nazywa się Domki 29. Wypoczynek w centrum Krasnobrodu. Domki stoją na spokojnej posesji przy ulicy 3 Maja, ale mają swój własny, prywatny kawałek przestrzeni. Rano budził nas śpiew ptaków, a wieczorem można było rozpalić grilla i odpocząć w ciszy. Idealna opcja dla rodzin czy grup znajomych, które chcą spędzić czas razem w komfortowych warunkach i w świetnej lokalizacji. Krasnobród to również miejsce kultu religijnego. Znajduje się tu Sanktuarium Najświętszej Marii Panny, do którego od wieków przybywają pielgrzymi. To ważny punkt na mapie Roztocza, pełen historii i duchowej atmosfery. W pobliżu mieści się także Muzeum Ziemi Krasnobrodzkiej, gdzie można poznać bogatą historię regionu oraz zobaczyć eksponaty związane z dawnym życiem mieszkańców.
Nie brakuje też unikalnej atrakcji – Muzeum Wieńców Dożynkowych, które pokazuje piękną tradycję ludową i kunszt rękodzieła przekazywanego tu z pokolenia na pokolenie. Dzięki za obejrzenie tej fotorelacji z Krasnobrodu. Mam nadzieję, że udało się Wam poczuć klimat tego miejsca i złapać trochę podróżniczej inspiracji. Zapraszam już na kolejną część z mojego pobytu na Roztoczu. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę i komentarza, to naprawdę pomaga rozwijać kanał. Jeśli chcecie dodatkowo wesprzeć moją twórczość, linki znajdziecie w opisie.